Mamo, chodźmy po sok z brzozy. Proszę, to nie zajmie nam długo. Wiesz, jak go uwielbiam.
Nadimirze, jest już późno. Wieczorami lepiej zostać w domu. Różnorakie istoty czają się w ciemnościach. Chyba nie chcesz spotkać utopca?
Nic nam się nie stanie, ja nas obronię. Bardzo chcę, proszę, proszę, proszę. Pójdźmy.
No dobrze.
Strasznie denerwujący dzieciak.
Poza tym ubrudziliście mi sukienkę, więc przy okazji ją wypiorę. Tylko musimy się pospieszyć. Malutki.
Chociaż już tam byliśmy, więc generalnie nie wiem po co. Dobra. Przypalony rysunek. Uuu.
Nie mojej matki. Nie zniosę tej bezsilności.
Wygląda na to, że skierowali się w stronę brzozowego gaju w pobliżu rzeki.
To jest utopiec chyba, nie? Ale jeszcze zanim to... U, to zaraz. Zaraz, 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 zaraz. zaraz. Nawiązałeś połączenie z ogniskiem. Fajnie, ale... No muzyka troszeczkę, trzeba przyznać, jak w wieśku. Momentami. Rysunek.
Strzałki na rysunku wskazują chyba pług orny.
No tak, byliśmy tam. Coś tu? Kliknę? Nie, nic. Okej. Coś tu? W ogóle jakie tarcze fajne. Czy coś tu znajdę jeszcze ciekawego?